Witam was bardzo serdecznie. Jestem GreenGrove, a to już trzeci, bardzo długo oczekiwany odcinek moich poczynań w Terraria. Dzisiaj tak sobie myślę, nie będę eksplorował w podziemiach, tylko zbuduję od razu 9 domków dla NPC. Dlaczego? Ano dlatego, żeby mieć ogólnie łatwiej. Tutaj mamy jakieś pierdoły. O, mam więcej tutaj złota, ale ze złota to co ja będę chciał? Złota mam tylko 7. Mam, hem. Pum, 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 pum. No nie wiem, zaraz coś się wykombinuję. Dobra, może najpierw się weźmiemy po prostu za te domki dla NPC. Bo tak sobie myślę, że jak przecież będę miał już, nie wiem, w EQ powiedzmy jakieś tam pierdoły, typu jakieś, nie wiem, broń, czy coś, czy materiały wybuchowe, to przyjdą do mnie NPC. <clears throat> Dradę to będę musiał przywołać, jak pokonam jakiegoś bossa i podejrzewam, że pierwszym bossem, którego ja będę chciał pokonać, będzie albo King Slime, albo to oko latające. Ale najpierw będę musiał mieć, wiecie, jakieś materiały, coś. Ale dobra, no nie wyprzedzajmy faktów. Najpierw muszę pozbierać to, co dla mnie jest istotne, czyli drzewno. Wiadomo, domki będą tylko z drzewna. W czwartym odcinku, czyli w następnym, podejrzewam, że znowu poeksplorujemy sobie troszeczkę, bo co innego ambitnego ja mogę robić w tej grze. Bo wiadomo, na początku dużo jest potrzebne surowców, więc no trochę będzie. A drewno, drzewno. Pam, param. Jak oglądacie ten odcinek, to już powinniście wiedzieć o tym, że seria z Minecrafta zostanie zakończona. Bo w głupi sposób zginąłem. Pewnie niektórzy uważają, że zrobiłem to celowo, inni, że przez przypadek. A ja wam powiem, jak to było. To było przez przypadek, bo shift mi nie załapał i nie mogłem kucnąć przy krawędzi stanąć. No i spadłem prosto do lawy. Gdybym w tej lawie nie walnął o ziemię, bo tam wpadłem do tej lawy, do tego jeziorka i walnąłem o dno. Gdybym nie uderzył o dno, to byłaby szansa, żebym wypłynął. I może nic by mi się nie stało, chociaż z drugiej strony nie miałem wiaderka wody, więc no nie uratowałbym siebie. Więc no ogólnie nic ambitnego bym tam nie zrobił, no przykro mi. Ale mam nadzieję, że to rozumiecie i jak będziecie cierpliwi, to powinna być nowa seria Minecrafta. Tylko że już nie hardkorowa.
Ile tego drzewna już mam? A jak ja to zlamiłem? No już dwa staki z groszem. Au, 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 noga mnie swędzi. Zasadzimy na nowo. Drzewno. Jeśli oglądaliście film Transformers, to powiedzcie, co o nim sądzicie, bo według mnie Transformers 3 to gówno. I absurdem też jest to, że Han w Szybciej i Wściekli 5 żyje. Już Han nie żyje. A tam macie szyszunie. Okej, jak ja to planuję zrobić? No, na pewno zbudować coś takiego. To będzie strasznie wysokie. To jest najlepsze rozwiązanie. Tak myślę. Bo innego domku nie potrafię wam zagwarantować, że będzie taki ładny jak ten. Chociaż żaden mój domek nie jest ładny. Mówi się trudno. Na pewno jeszcze... Ała. Będę potrzebował... Tak. Wooden platform. I... Mamy coś jeszcze... O, to mi też się przyda. A, słońce mnie razi, ja nic nie widzę. To się tu odłoży. Moje gały, ja nic naprawdę nie widzę. <laughs> O, drzwi się przydadzą. I w ogóle, w ogóle, w ogóle, w ogóle nic tu więcej nie ma. No to chowiemy się. Czy mi się wydaje, czy wydawało mi się? Dobra. Hehe. Lol, FPS w ogóle nie spadają poniżej 60. Fajnie. Obmurówkę zrobię potem. Znaczy obmurówkę, no z tyłu tą ścianę. Cik, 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 ja, co ja robię, nie wiem sam. Coś takiego. Tan, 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 tan. Ale fail. Tak, dmucham do mikrofonu, chciałem was zdenerwować. <clears throat> Nic ambitnego wam naprawdę nie mogę powiedzieć, no bo co ja wam mogę opowiadać, że co, że są święta, że teraz jest wolne i w ogóle, i w ogóle mam wolne i się uczyć na razie nie muszę. A, przepraszam też za to, że odcinki czasem się ukazują rzadko. Nie. Że dość rzadko ukazują się odcinki, tak lepiej brzmi. Ale jest... O, coś się stało. Jest to spowodowane tym, że ja chodzę do trzeciej klasy gimnazjum. No i mam mnóstwo, mnóstwo nauki. Nie chcę, wiecie, jakoś tam napisać testu słabo, chcę dostać się do dobrego liceum, więc no muszę się uczyć, żeby nie wyjść na jakiegoś nubyka.
Bardzo mi przykro. Mam nadzieję, że chcecie, żebym był mądry, bo wtedy będę mówił mądrze. 12... 16, dobra. Wiecie, jak mówię mądrze, to wtedy liczba widzów mi skacze. O, a tak a propos widzów, nie? Mam już was 91. Więc no, to jest dla mnie zaskoczenie. Bo w bardzo krótkim czasie bardzo dużo, bardzo dużo mi was przybyło. I z tego powodu jestem bardzo, bardzo zadowolony. Bo to jednak tak jakoś, no... Cieszy człowieka, jak ktoś docenia jego pracę. Czy coś w tym guście. Chociaż ciężko to pracą nazwać, to jest raczej hobby albo zajęcie dodatkowe, które uwielbiam robić, bo sprawia mi to ogromną przyjemność. Choć czasami bywa i tak, że mi się czegoś po prostu nie chce robić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To trzeba jeszcze zrobić 3, bo 9 jest NPC-ów. Santa Claus nie ma, bo nie mamy. Nie mamy zimy, nie mamy zimy, nie mamy. To jeszcze trzeba dorobić. O. Tak trzeba jeszcze dorobić. Wiecie, że zaraz tu się będą pojawiać złe mobyki. I będą chciały zjeść. I jeszcze dwa piętra. Hopla. Hopla, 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 lecimy. To są moje ukochane wieżowce. Hopla, szybko, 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 bo się robi ciemno. Ciemno się robi. Ostatni, ostatni budynek. Czemu tak się świecę dookoła? Aha, bo mam mining helmet. Dobra, zdążymy przed mobkami. A pewnie się zastanawiacie, czemu coś takiego tutaj robię na górze. Ano dlatego, żebym mógł też górą szybko wychodzić. Haha. Pochodni mam dużo, nie? No to... Dobra. Jest dość jasno, mam nadzieję. Jak ktoś się mówi, trudno. Tak, NPC się wprowadzą i tak, jak postawię stół i krzesło. Nie ma innej opcji. Pyk, cyk. Jeśli was budowanie nie interesuje, to po prostu przewincie sobie troszeczkę do przodu. Wiem, że za późno to mówię, bo już pewnie... No to jest już teoretycznie, praktycznie kończą budowanie. Oj, coś czuję, że mi nie starczy drewna na te... Na te tylnie zabudowania.
I drzwi nie wiem, po co wziąłem, bo tu nie będzie przejścia. Właściwie zrobiłem podwójne domki, że na przykład tu, gdzie ja stoję, były drzwi. Au, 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 źle. Nie. O, tak jest lepiej. Beta? Beta. Tak, no 100 widzów się zbliża, bardzo miło i będzie konkurs, jak już tam mogliście wiedzieć, czy też nie wiedzieć. Do wygrania będzie King's Bounty Legenda, bo mój humor się nie poprawia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 stolików, 9 krzeseł. King's Bounty Legenda, jeśli nie wiecie, to jest gra turowa. Nie wiem, do czego ona jest podobna. Gdzie jest tu? Tu jest tu. Lame. To jest gra turowa, mamy tam, nie wiem, to było kiedyś grałem, jak byłem mały w takie gry, że miałem powiedzmy 6 tam ludków i musiałem tą armią na przykład pokonać jednego bossa w takich różnych kwadracikach. I to było właśnie bardzo fajne. Gra mi bardzo przypomina czasy mojego dzieciństwa. Więc, no, gra ciekawa według mnie. A z drugiej strony też każdy ma inny gust, nie? Możecie grę sprzedać też, bo nie zmuszam was do posiadania tej gry, no bo przecież jak bym tak mógł zrobić, no ludzie. Ludzie, ludzie, ludzie. Nie wiem, czy za daleko to robię. Zaraz się okaże, zrobimy od razu pierwszy domek. To jest odcinek nudny, ale to też kiedyś musiałbym zrobić. A między odcinkami nie chcę nic robić. Po prostu odpalam grę i gram. Nie będę nic robił między odcinkami, bo będzie, że a, coś zrobiłem, albo coś w ogóle. Też miałem kilka <clears throat> pytań co do mojego prywatnego świata tutaj, czyli mojej prywatnej postaci, którą tam sobie pykam. I czy bym nie mógł jej pokazać. Pewnie, żebym mógł, ale to zrobię w jakimś specjalu, może na 100 widzów. O, i wtedy ogłoszę konkurs. To jest niegłupi pomysł. To nie jest głupi pomysł, to jest bardzo dobry pomysł. No widzicie, już mi podsunęliście pomysł jeden. I teraz uwaga, uwaga. Tak! Tak będzie pasowało. I się do NPC wprowadzać. To co muszę mieć? Muszę mieć 50 silver coinów, bo też się kupiec chyba wprowadził. Ale mam złoto, a to rekompensuje silver coiny, więc spokojnie. A, lame. Ma być wszystko równo.
To jest hotel dla NPC, NPC, no pewnie. I NPC. Też dlaczego lubię NPC mieć koło siebie? Dlatego, że na przykład jak w późniejszej etapie gry te NPC atakują, lol. Jak atakują gobliny, to wszystko mam pod kontrolą. Więc nie boję się, że ktoś mi zginie. Jakiś NPC śmiercią tragiczną, czy śmiercią, nie wiem, goblinową. Ale to wszystko po zabiciu Wall of Flesha. <laughs> Haha. Do tego czasu sobie trochę jeszcze pogram w Terraria. Coś czuję, że mi będzie starczyło drewna ogólnie. A tam. Dobra, to idę po to złoto. Mam jakieś materiały wybuchowe, typu, nie wiem, bomby. Pewnie nie mam. Mam bomby, no to pakujemy bomby do siebie. To będę miał jako materiały wybuchowe. Czy wy to widzicie? Meteoryt spadł. Ludzie, jaki czad! Ale żeby wydobyć, potrzebuję złoty kilof. A temu potrzebuję dużo złota. To już wiem, co robimy w następnym odcinku, ludziska. Idziemy po meteoryt. Tak. I wszystko sobie zrobię meteoryt. A, ale super. A nie ma chyba meteorytowej zbroi, czy jest? Nie wiem, ale wiem, że będziemy mieli. Super. A to jest przypadek chyba 1 na milion, nie? Czy jakoś, no może nie 1 na milion. 1 do kilku tam set, że meteoryt spadnie w ogóle sam, bez niszczenia orba, chyba? Czy shadow Orba, czy co tam, czy co to tam za syf jest? Ale fuks. Nie no, nie spodziewałem się. Pierwszy raz w życiu chyba mi meteoryt sam spadł. A się zabije, jak będzie na tej wyspie latającej jakiejś. Bo są wyspy latające, jakbyście ludzie nie wiedzieli. To już wiecie, jakbyście nie wiedzieli. Dobra, wiem, że też mi nie będzie starczyło tego. Wiecie co? Zrobimy też tak, żeby było, że mam te 50. To może się wprowadzi szybciej. O. Super, mam meteoryt, a, ale fajnie. Ale nie mam czym go wydobyć. To już nie fajnie. Nie no, szok po prostu. Dobra, jeszcze powojujemy trochę, bo ja jestem pro i w ogóle. Dobra, tu się walczcie. O, jednak chcecie zginąć? <gasps> Oj. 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 Zbieramy moją kasę, co ze mnie wypadła. Ups, ups, ups.
Jaki fuks, no ludzie. O, tak się to robi. O, dobra. Ja pierdzielę. Tak zginąć w głupi sposób. Nie wiem, o czym ja tam skończyłem mówić, czy coś. Gdyż, ponieważ, bo... A, naprawiłem sobie motor. No dobra, to was nie interesuje. Dobra, rób się dzień, bo ja chcę iść po drzewno. Pojawi się ten gej, głupi jeden, taki śmieszny? Ups, już mi się kończy. Wszystko. I ja. No i się skończyło. Cóż, idziemy. Zginąłem. No, brawo. Ja muszę iść po to złoto. Przecież złoto jest tak cenne. Złote monety. Po prostu muszę spaść i włączyć Rocket Boots, jak będę już dość nisko. Tutaj na przykład. Okej, no to robimy moim sposobem. Mianowicie wchodzimy tutaj. To jest mój. I to jest tu. Mam nadzieję, że dobrze robię. A trzeba się napić wody gazowanej. Bo gadam sam do siebie. Wiecie. I dopiero wy to potem odsłuchujecie. Okej, mamy już. Brawo dla mnie. Za zdjęcie pochodni. I lecimy po drzewno. Oj, tu tych grobów będzie więcej, o wiele, wiele więcej. O, patrzcie, z sadzonek już zaczęły rosnąć mi drzewka. Miło, szybko. Dalej, tnij drzewno. Mam dziwne ścinki nieraz, nie wiem, czym to jest spowodowane. Cały czas mam 60 FPS-ów, to jest mój limit, nie? Ustawiony tutaj, więc mógłbym pewnie wyciągnąć więcej. No ale cóż. Więcej nie chcę, bo będzie, wiecie. Będą potem problemy. Różnego typu. Spadaj zombie, spadaj, spadaj! Spadaj. 2 godziny później. Dobra, zaraz będzie dzień, to najlepiej będą sami zmykać. Albo i nie. Jestem Oj, już bym powiedział wam moje imię. Jestem GreenGrove Sprawiedliwy. Uciekać.
Mam nadzieję, że nie znacie mojego imienia. To może być coś związane z konkursem. A nie wiem. Sam nie wiem, co będzie. Ha, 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 ha. Ile tego drzewna? O, slimy się już pojawiają. A drzewna widzę, że dużo, ale ja potrzebuję jeszcze więcej. Tutaj, o, ładnie. Zetniemy to. A nawet jakbym miałbym ten złoty kilof, to ja nie wiem, czy przez jakąś korupcję, czy coś bym przeszedł. Bo znając życie będę musiał przejść korupcję, żeby zdobyć meteoryt, który wylądował mi gdzieś tam. Głęboko. Głęboko, bardzo głęboko. Dobra, ale tymczasem borem lasem muszę zbierać drewno, które jest mi niezbędne do wybudowania pro domków dla NPC. Ten odcinek nazwę NPC-towo. NPC-towo. O! To by było miasto. Au, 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 au. Ręka mnie swędzi, ja nie mogę puścić myszki, bo gram w grę. Dobra. Toni. Widzicie to oko na dole? Właśnie, w żadnej skrzynce nie znalazłem Eye of Cultum. Niedobrze. Okej, mamy prawie dwa staki. Tak, mamy dwa staki. No to lecimy. Barney the Merchant has arrived. Czyli mamy już kupca chyba, tak? Merchant jest kupcem? Mam nadzieję, że tak. Tak, to jest kupiec. I u niego możemy kupić różne, przeróżne rzeczy. Typu... Właśnie, co ci możemy kupić? Shop. Możemy u niego kupić mining helmet, no który mi już nie jest potrzebny, bo ja go znalazłem. Iron Anvil. Możemy u niego kupić shurikeny, pochodnie. Jedna pochodnia 50 kopru. No, na łeb padliście. Dobra, no to tu już mogę zrobić gold coina sobie, trzeciego już, i mogę go schować, bo mi już nie jest potrzebny. Teraz byłbym zadowolony, gdyby przyszedł jakiś demonister, czy jak on tam się nazywał. Pyk, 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 pyk. Zrobimy trzy staki tego, czy tam, jak to się tam mówi, terror, jak to się mówi. Nie wiem, co się mówi w Terrarii, ale... Nie tak. Tak.
No. Jeszcze niewiele zostało. Skończę budować, to zakończę nagrywać. Muszą być takie odcinki ludzie dla urozmaicenia, żebym musiał się wygadać, a nie na przykład przeżywać, że och, ach, ech, zabili mnie, och, ach, ech, zabili mnie, och, ach, coś w tym stylu, nie? Dalej, dalej, dalej. Jadymy z koksem. No fajnie, meteoryt spadł, no kurczę, jak super. To już nie będę musiał zawsze przy nim pieprzyć ze wszystkim. Tylko wezmę sobie, załatwię złoty kilof od razu, bo będę musiał zejść pod ziemię, poeksplorować trochę. I ten, no, będę miał wtedy kilof. I mamy demonistra. Demonistra swojego tam. No tego kolesia, co ma materiały wybuchowe. I właśnie siłą rzeczy, czy meteoryt by spadł, czy by nie spadł, to bym sobie jakoś tak to załatwił, żebym bombę nawrzucał do orba i bym go zniszczył. I wtedy też miałbym meteoryt dość szybko. Ale to dopiero gdybym właśnie miał demonistra i dużo, dużo złota, żeby sobie kupić bomby. Bo nie wiem, jak drogie są bomby, ale wiem, że są drogie. Zaraz zobaczymy zresztą, bo on tu gdzieś jest na dole, nie? Przecież. No to już mamy trzech NPC-ów, tak? Czterech. Trzech, bo nie mam Nurse. Właśnie czekam, kiedy Nurse przychodzi. Jak zginę, czy jak... Nie, jak pokonam bossa, przyjdzie... Właśnie, jak pokonam bossa, to przyjdzie Driada. Która mi nie jest ogólnie potrzebna, ale dobra. Bo Driada się przydaje według mnie potem, gdy trzeba rozsiewać dobro. Tam kucykowy biom. No dobra, widzicie, już skończyłem prawie budować domek dla NPC. Tak, domek jest już skończony. Teraz jeszcze takie... Trzeba go rozjaśnić, tak... Ała. Tu mamy już błąd, widzimy, konstrukcyjny. O, mamy demonistra na dole. Ale to jeszcze nie wszystko, bo musimy postawić pochodnie ładnie, żeby oświetlić ten mój, pozwól się Boże, domek. Bo pierwsza klasa to on raczej nie jest.
Okej. Idziemy do niego na dół. Ło. Teraz, co ty tu masz? Tak, byśmy mogli właśnie kupić za 4 silvera grenade, albo za 5 bombę, albo za 50 to dynamit, który wysadza wielką, wielką dziurę. No cóż, mamy jeszcze trochę tego drewna mi zostało. Co wpakuję do skrzynki. Wszystko. I ja się z wami będę już na dzisiaj żegnał. W następnym odcinku wiecie, co robimy. Za wszelką cenę szukamy złoto i wydobędziemy sobie meteoryt. Bo się on przydaje przecież. Okej, tu mam wszystko pochowane, przygotowane na eksplorację. Jeszcze raz dla przypomnienia, na kilof ile bym potrzebował? Z 15 złota? No, to się wszystko okaże w następnym odcinku. Wow, Terraria, Terraria, bardzo fajna Terraria. Dobra, nie będę się pokażał. Komentujcie, subskrybujcie, ten odcinek był nudny, wiem o tym. Do zobaczenia w czwartym odcinku, kiedy to już mam nadzieję będę mógł wydobyć ten meteoryt. See you later.